Cześć, siemano, z tej strony Czajano, a w tym duecie jest jak zwykle ze mną.
Tomil, cześć.
No i nie przedłużając, widzieliście, co się ostatnio stało, ale masz czerwone oczy, ja mam niebieskie, policja normalnie. Genialnie wyglądają te stroje. Dobra, jedziemy, bo pewnie wszyscy jesteśmy ciekawi. O co kaman? A ja dostałem pistolet? Nie, dostałem spawarkę? Gdzie ty jesteś, Tomil?
No, tu jest do spawania.
Tu, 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 tu. Chodź, chodź, ja mam spawarkę. A tu są jakieś...
To też tu spawarkę.
Jest czerwona rzecz.
A co to jest?
Jest jakaś czerwona rzecz.
Ty.
I jakaś...
Heavy Standard Frame.
No wiem, też to dostałem, ej.
Nie, mam inventory full, poczekaj, wyrzucę coś. Jedną taką wyrzucę.
<laughs> Ej, chodź tu na chwilę, bo ja nie rozumiem tego.
Drop.
Co to jest? To ty to możesz zrobić? Chyba to jest dla ciebie. Tomil, zobacz.
Okej.
Tamta rzecz, tamta.
No to jest na ten.
Ale tamta, tutaj, tu, Tomil. To? Tu, po prawej. Możesz to otworzyć?
Nie, nie bardzo.
Dobra.
Ale teraz coś zdobędziemy.
O, coś otworzyłem.
O.
Coś tu wleciało. Ej, koleś się tego trzyma.
It's getting hard to breathe. How much longer?
Yeah, we're working as fast as we can.
Mark's really pale. I can't stop the bleeding.
Shit. Hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here and give me a hand.
Gdzie ty jesteś?
Znaczy...
Dobra, już otworzyłem. I teraz pewnie będziemy mogli. No.
O.
No.
Jak się tym... No i co mam zrobić?
No, kręcić, znaczy się poruszyć tym. O, dobra.
O,
No i gdzie ona jest? Ej, mieliśmy tędy iść, czy nie?
Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen and Locke.
tu.
Send me the coordinates. I'll go check it out.
Aha.
Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order.
Nie może się przebić przez to, bo coś tam, tak?
Mhm.
Aha, będzie się przez to przebijał. A czekaj. Którędy my weszliśmy? Tędy. Tam było jeszcze takie przejście, tam doszedłeś, dało się tam wejść?
Tak?
Czego tu szukasz?
Nie, tak chciałem podziwiać ściany.
Tomil, bo tam było to przejście, tam się dało wejść, gdzie ty tam poszedłeś w prawo, czy nie?
Nie, może teraz się da.
Kusi mnie, żeby to zobaczyć.
No to chodź.
Tak na szybko się tam przelecę. O, tutaj. Jeszcze przy okazji amunicja. A tu?
Nie, jest pomarańczowe, więc się nie da.
A po co mi w ogóle ta spawarka, czy co to jest w ogóle?
No, przyda się do czegoś.
A mogę to wyekipować? Nie, nie mogę.
Poczekaj, a to jest standardowa broń.
To czym się kręci?
Aha. Kółko przytrzymujesz, mój drogi. Kółko.
A
Tadam!
raz cisnąłem.
No widzisz, trzeba pielęgnować.
Załapałem.
Dobra.
Tesla Core, czekaj.
Mam to. To jest nowa broń?
No, czekaj.
O co tu? A!
Ja.
To są części do broni.
No właśnie.
No i?
Jest, dobra. No i będziemy fajną mieli broń zaraz. Czekaj.
Mam na...
Jesus.
Dalej.
Coffins everywhere. Looks like some kind of a funeral.
Executions.
Why do you say that?
Bloodstains on the wall are head height.
That's no good.
Jakieś ślady krwi gdzieś tu było.
To tu jest takie przejście...
Gdzie ty jesteś? Tam. Aha, musiało się to zamknąć, żebym ja teraz mógł to otworzyć.
Tam była jeszcze jedna miejscówka, wiesz, do zwiedzenia?
Gdzie?
W tamtej hali. Możemy się cofnąć.
A to się i tak musimy wrócić, bo tam będzie ta.
No, mam tylko nadzieję, że dane nam będzie się...
Czyżbyśmy w końcu dostali warsztat? Bym się cieszył bardzo.
Przesuj prawo stronę, co?
It's a dead end.
A ja...
Dobra, prawą? No to ja idę na prawo.
Looks like someone shut a bulkhead for quarantine.
Jest warsztat.
Ah, can we cut through it?
O, fajny widoczek.
It's too thick.
Wiem, o co chodzi.
But it might cycle open if I can power it up.
Ale... Wiesz, o co chodzi?
To trzeba wyciągnąć.
Trzeba włożyć tutaj do tego warsztatu baterię.
No tak.
No i czemu ona się nie wsunęła?
Tylko... No właśnie, jeszcze tego nie wiem.
Ej, no, wsuwam ją przecież. Czemu to nie działa?
O, statystyk wziąłem.
Wyciągnij. I włóż to, no.
No, wyciągnij, wyciągnij.
No, no, gro. No, gro. O, jest.
Okej, tu jest dla nas dwóch... O!
That did it.
No właśnie.
And there's a bench on the same circuit.
Mówię ci.
W końcu.
Bench?
With all the parts lying around here, I bet I can make a better weapon than this.
Możesz to zrobić? Coś tutaj? Ja nie mogę nic.
Yeah, smart thinking.
No możemy już ten activate zrobić. Aha, tylko jeden z nas może w jednym czasie chyba.
Tak? Czy teraz ty możesz?
Tesla Core, Heavy Sniper.
A nie. Razem to robimy.
O jest, mam już Plasma Cutter, Planet Cracker Plasma Cutter, ten z drugiej części. Dobra, o kurczę, zrobiłeś, możesz się zalogować?
Czekaj chwilę. Co?
Możesz się tutaj ten zalogować do tego warsztatu?
Tak, też patrzę. To też patrzę, wszystko patrzę, ludzik. Mamy taki sobie pistolet. I co ja teraz mogę?
Wow.
Next. Aha, R2. Aha, aha, o Jezu Chryste. Upper toe.
O kurczę, fajne rzeczy.
Basic laying gun. Ile mnie to kosztuje? Nic mnie to nie kosztuje.
Nie, tu nie mogę.
Dobra, stworzyłem sobie broń. Do cięcia. I teraz, Jezu Chryste, tu broni. Back. Zróbmy...
Dobra.
A, Jezu, dobra. Co tam dodajesz?
Nie, że stworzyłem broń jakąś z tej Tesli i z czegoś tam jeszcze. Dobra, zobaczymy, co to jest.
Apertor.
No to jeszcze mamy. Można budować blueprinty, plany, fajnie. Stworzenie.
To się gubię w tym.
Gówno mam. O, submachine gun, czekaj.
Aha, dobra.
Można upgrade'ować, ty. Bronie.
Jak upgrade'ować?
Czyli ulepszać.
No to ja wiem, tylko w jaki sposób.
To nie musisz mieć surowca. Tu nic nie mamy na razie.
Ja tak czuję, że nic nie możemy tu ulepszyć, czy mi się wydaje?
Crafting items, fajnie, fajnie.
Nic tu nie mam, nic nie mogę.
Mamy safe.
Możesz coś zrobić? Tomil?
Tak?
Czy ty możesz coś tutaj dodać? Gdziekolwiek?
W jakim sensie?
No w sensie możesz zmodyfikować jakąś tam broń, bo...
No nie można, bo nie mamy surowców do modyfikacji.
Aha, czyli to jest takie pokazanie, tak?
Aha.
Że słuchajcie, jak będziecie bogaci, to będziecie mogli.
Czekaj.
W ten sposób.
No, wszystko fajnie, cudownie, ale jak mam wyekwipować ten mój nowy ten?
O, to jest fajna rzecz. Aha, fajnie. Dodatki do dwóch broni, tak samo tutaj. Okej. Możemy tworzyć amunicję.
Kurde, czegoś tu nie czaję.
Mam jakiś podstawowy linijny pistolet? Gun? Line gun? Nie, jak to się nazywa, dobra.
Ja oddam to, a wezmę sobie to. A nie, to trzeba wybierać za którą broń. Dobra, no to ja wybieram tą broń. Można mieć tylko dwie bronie ze sobą. No dobra.
Niestety.
Ja stworzyłem jakąś nową broń.
Zastanawiam
Nie wiem, czy mi to coś da, ale...
się tutaj zmienić.
Dobra. Nie wiem, mieliśmy jakieś tam części, to chyba po prostu te części się złożyły na tą nową broń i to wszystko. Taka jest moja opinia. Ja na razie więcej nie kombinuję. Mam takie bydle wielkie. Jezu Chryste.
Jakie bydle masz wielkie?
No zobacz.
O fuck, jak ty żeś to zrobił?
<laughs> Tam masz...
A dlaczego ja nie mogę zmienić się na ten mój tą broń, co teraz...
Posłuchaj, posłuchaj, patrz, patrz, patrz. Wchodzisz tu w opcję
No.
i masz tam save po prawej na samym dole.
No jest safe, no tak.
No i wciskasz i tam powinieneś mieć bronię po prawej.
No.
No i wybierasz ją i musisz wybrać, za którą broń chcesz ją wziąć. Widzisz to?
Czekaj, najeżdżam na broń. Equip weapon, okej.
No i musisz wybrać, gdzie zamienić.
Left czy right?
Masz już?
No to na left, powiedzmy.
Ja sobie zamieniłem tą naszą krajalkę na to wielkie coś. Dobra, po 3 godzinach udało nam się dostosować bronię. Jesteśmy chyba gotowi. <laughs> Mając tak wielkie armaty. Ciekawe, jak się z tego strzela, ale dobra. Jedziemy, nie? Otwieramy te wrota i...
Poczekaj, jest jeszcze drabinka.
O kurde, już chciałem... Gdzie? Eś? Ty, rzeczywiście. Fajna jest kamera, jak się wchodzi.
Mhm.
Co tu jest? A, ty jesteś po tamtej stronie. To ciekawe.
Medium pack. No.
Ja tu nie mogę nic, ale wybrałem miejsce.
Somatic gel. Nie pamiętam, do czego ten żel był.
Ale cię nie lubię, ej. A tu są piękne widoki.
Wow. Właśnie, aha, ty po tej stronie poszedłeś.
No ja poszedłem, myślałem, że chodzi ci o tą drabinę.
Tu są rzeczy do zebrania.
No to idę tam do ciebie, bo mi się przydadzą. Ojej, szybko, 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 szybko. Kurde, a ta gra się wydaje ogromna. Myślałem, że to będzie takie, wiesz, pitu, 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 a na razie jest dużo rzeczy i jak ogarniemy ten crafting, to może być ciekawie.
No to właśnie jest dosyć dużo. Nie. Dead Space.
Dobra.
Kurde, jakie widoczki.
<laughs> Jak ogarniemy to wszystko, to może być ciekawie, dobra.
Bajka.
Na dół.
Dobra, spadamy, nie?
I spadamy tutaj, nie?
Mhm.
Gdzie ty jesteś?
Schodzę.
A.
Mam wrażenie, że tu jeszcze będzie nie.
<laughs> Jakie mamy te armaty. Jezu Chryste, jak to wygląda. To mi spójrzcie na mnie. Widzicie to? Jak kusza jakaś wielka. Świetny jest projekt tych broni. Dobra, tu trochę krwi widzę. Będziemy walczyć z kobietami w okresie.
Trochę.
Ha, ha, ha. Wyborny kawał. Dobra. Wchodzę pierwszy.
Pierwszy.
Idę, ubezpieczam lewą.
No ja prawo. Pust.
Ej, normalnie obcy. Bez kitu obcy.
Fuck.
Bez kitu. Takie odgłosy, wiesz.
To jak z The Last of Us.
A, no. Coś tu mi nie gra, coś mi się tu cały czas rusza. Dobra, ja...
Boże, bo oni nawet z kratek.
Widzę, widzę, ej, ej, tam jest jakiś cień. Czy coś. O.
O fuck. To clicker.
No taki trochę inny kliker.
O fuck. Żeby jakiś pierwszy boss? A nie.
Nie, kolega. Kurde mać. Kurde mać. Jeszcze żyję.
Hey guys, we're in trouble.
What is it? What's going on?
Prawda?
I just got jumped by what's left of the crew.
O fuck. To nam wyszło?
No one could have survived out here that long.
They didn't survive. They got turned into those things.
What? Okay, what do we do?
You keep your weapon ready and you stay the hell away from the ventilation ducts. If they get close, shoot for the limbs.
Aha.
You got that? I said you got that!
Yeah, okay.
Ale panikują? Widzisz?
Okej. Powiem ci, że wolę mój karabin.
No trochę dziwna, trochę taka dziwna ta broń.
To jest słabe. No.
Musimy się ubezpieczać.
Wolno przeładowuję.
Jedna osoba musi mieć karabin, a jedna musi mieć, wiesz... Co chcesz mieć w rękach?
Ja mam karabin.
No dobra, a ja mam to...
Aha. Okej.
Idziesz?
Aha. Tak, tak.
A, tu ciasno. Shoot limbs. Aha, czyli po prostu trafiaj. Jezu, i to jest kino?
O fuck.
Fuck!
Jakie szybkie.
No. Ej, zabij go. Dostałem i umieram. Dobra, dzięki. Żegnaj.
Czekaj, coś tu idzie. A, tam, ej, ej, idzie między tymi. Biegnie. Dobra.
Spokojnie.
Ej, to jest kino.
Oszczędzę amunicję. Nie wiem po co, ale... <laughs>
Tak, to jest kino.
No.
Jesus Christ. Tylko się... Ja myślałem, że to się da. Dobra, czekaj. Tu się pali światełko. Światełko. Nadziei. Tu jest coś. O, artefakt. To lubię.
A no.
I gdzie ty jesteś?
To mi konduktor. O, to będzie można sprzedać.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą.
O, ale genialne! Ej, widzisz to? Tomi, gdzie ty jesteś? A, widzisz, że światła z twojej maski padają na całą powierzchnię?
No.
Takie czerwone?
No, no.
A moje zielone?
No,
Ej, fajny efekt, strasznie fajny. Jedziemy dalej?
no.
No to jak tak mówisz? Uuu! Coś nam przydyndało. Przez... O kurde. Widzisz to, Tomil? Tomil? Widzisz to?
No. No.
No to pięknie. Który z nich żyje? Nie. Kurde macie. To była niezła akcja.
Ja w tej grze jak się...
Jednak zmieniłeś broń.
No.
Prawa czysta jak coś. Medic packi, jakieś śmieszne rzeczy.
Ej, to...
Co jest grane? Fuck! Skąd to się wzięło?
Wyszło.
<laughs>
Stąd. Pamiętaj, oni wyłażą z każdych tych dziur w ścianie.
Aha. Nie, przeładunek.
Dobra, idziemy.
Gdzie teraz? Tędy? A, tędy.
Tutaj są drzwi. No.
Pierwszy.
Idź, idź.
No, pięknie.
Fire! Fire! Isaac, where the hell are you?
No idę, idę.
Almost to the crossover tube.
Co? No super.
Sir, we're running low on ammo!
Make a barricade!
Co ty robisz? A.
Just keep them out a little longer.
Nie mogę wejść na drabinę, dopóki za nie jesteś. No fajnie ten.
No pięknie. Zobacz to.
Jak fajnie się chowa ta broń.
Kto się chowa?
Zaraz na broń. Widzisz?
A, no, wiem, wiem.
Teraz się chowa.
Się składa jak kusza. No, a zobacz tam.
Aha.
<laughs>
A zobacz to.
Launch and launch, press.
A, przesuń się. <laughs> Przesuń się. Nie mogę cię ominąć.
O, fuck.
Obcy.
Co to jest? No, też mi się z obcym skojarzyło. A trzeba mu te trzy matki najlepiej.
Nie, podobne z takiej z poprzednich części, nie?
Trzy. No.
Wiatraki się włączą? Nie, nie włączą się. Gdzie one są? Dostał. <laughs> Tam jest.
No, widzisz?
Uważaj, strzelają.
To jest fajne, bo jeszcze raz. Nie da się okręcać, szkoda.
No. Czekaj, gdzie oni są? Tam są. Ej, pistolet jest lepszą bronią.
Oż ty gnoju, który to?
Gdzie oni są?
Właśnie
O, tam jest.
szukam. O, tu jest dziad.
Ale skacze dziwnie.
Jak bliżej do niego, to wtedy się...
Dobra. <laughs> Ej, ten pistolet jest taki OP.
O. <laughs>
Ja będę szedł w ten pistolet jednak. Wylądujmy. Idziesz, Tomil?
O, wypas. Lecą, lecą.
Coś czuję, że jak przejdziemy to te wiatraki się włączą.
Może być.
Bo taki jest Dead Space. Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Gdzieś tu jest Tomil, Tomil, a tutaj jesteś, dobra. O, pięknie. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek, a my widzimy się w kolejnej części. Jak wam się podobało, to dajcie znać, jak tylko chcecie. Jak chcecie być na bieżąco, to subskrybujcie. No i co? Nie pozostaje nic innego, jak żegnamy się w tej części ja oraz...
To mi cześć wszystkim.
I witam się w następnym odcinku. Na razie.